I przechodzimy do pomiaru grubości. Ja będę to wykonywał na około trzech elementach, pięciu. I zawsze powtarzam, że jeżeli ktoś by sobie życzył na większej ilości elementów, to prośba o informację i będę wysyłał już wiadomości prywatnej, bo po prostu ten filmik byłby za długi. Tak samo, jeżeli ktoś by sobie życzył we wnękach pojazdu, to nie ma żadnego problemu. Mogę takie dodatkowe filmiki podesłać. Oj, oj, źle przyłożyłem, tu, tu jest oryginał. Bo jedynie to było małe wgniecenie tutaj, więc tu jest podwyższona, tu już jest oryginalna powłoka. I małe wgniecenie tutaj było. I tu pewnie będzie najwięcej. I tu już schodzi. Się wyłączył. Także najwięcej tutaj w tym, w tym miejscu, ale to już, już wiemy dlaczego. I tu musieliśmy zrobić przejście, także tu już dwieście mikronów i tu już oryginał z powrotem. Także tak by to się miało, jeżeli chodzi o grubość powłoki lakierniczej. Zresztą to też u mnie jest wstawiony raport AutoDNA, też można sobie to zweryfikować lub w dowolnej innej bazie, że to były bardzo małe szkody. Zawsze powtarzam, że najważniejsza jest informacja, żeby ktoś widział, co się działo wcześniej i sobie wydecydował, czy to odpowiada, czy nie. Natomiast to są zawsze, jeżeli są jakieś szkody, to, to są bardzo malutkie i auto to jest, jest samochodem całkowicie bezwypadkowym, o czym też e, piszę e, w moich artykułach, jaka jest różnica między bezkolizyjnym a bezwypadkowym.
I w przypadku dodatkowych pytań prośba o informację. Pozdrawiam serdecznie.